Bóg jest miłością. Pan kocha Cię mimo wszystko. Otwórz swoje serce i zechciej przyjąć tę prawdę, że Bóg kocha Cię mimo wszystko, że w Jego oczach jesteś najdroższy na świecie. Pobłogosław duszo moja Pana swego, całe moje wnętrze, błogosław imię Jego. Pobłogosław duszo moja Pana swego i nie zapominaj o Jego dobrodziejstwach. Miłosierdzie Jego jest ponad tym wszystkim, choćbyś już utracił wiarę i nadzieję. Nie trać ducha, bracie, nadzieję w sercu trzymaj. Bóg jest tą miłością, której bardzo Ci brakuje. On odpuszcza wszystkie największe Twoje winy. On lekarzem duszy, co leczy wszelkie rany. On daje zmiłowanie i wieńczy Ciebie łaską. On nasyca życiem w największym Twym cierpieniu. Choćbyś już nie widział światła w tym tunelu, przyjmij bardzo proszę, Bóg Cię kocha mimo wszystko. I choćby ponownie miał umrzeć za Ciebie i tylko za Ciebie na krzyżu, zrobiłby to bez wahania. Zrobiłby to bez wahania, bo tak bardzo Cię kocha. Rozumiesz? Bóg jest miłosierny i bardzo łagodny, do gniewu nieskory i bogaty w łaskę. Choć się tak wydaje, gniewem wiecznie nie płonie. Nie postąpi z tobą według grzechów twoich. Jak daleko wschód widzisz leży od zachodu, tak daleko Chrystus odsuwa twoje winy. Zlituje się nad tobą, jak ojciec nad swym synem, bo miłość Jego większa niż złotego świata. Pozwól się uzdrowić, bo jesteś słaby, bracie. Wyciągnij w górę ręce i przyjmij życie wieczne. Pan jest bardzo wielki i ogarnia cały wszechświat. Błogosław duszo Pana w miejscu Jego panowania. Wszystko, czego potrzebujesz i pragniesz, znajdziesz w Nim. Kiedy otworzysz się na Jego miłość, wtedy wszelkie bóle, cierpienia i niedostatki utoną w nieskończonym miłosierdziu Jego. Amen. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. Pod Bożymi skrzydłami. Psalm dwudziesty trzeci. Pan jest moim pasterzem. Psalm sto trzeci. Bóg jest miłością.